Dzień dobry. Dzisiaj mamy 8 lipiec. Dzisiaj jest piątek. Poniedziałek wylatuję do Polski. Będę w Polsce od poniedziałku w nocy do następnego poniedziałku też wieczorem. To jest dla informacji, że można będzie mnie spotkać w Polsce. Dzisiejszy film ma tytuł Kim jestem? Przy okazji podam jeszcze tam inne informacje. Przygotowuję się jeszcze do nagrania od nowa medytacji, z której będzie podobno do poprzedniej, z tym, że będzie wyrzucone połączenie się ze źródłem. Dlaczego? Z jednej prostej przyczyny. Nasza dusza ma zawsze połączenie ze źródłem. To jest po pierwsze. Obojętnie, czy to my czujemy, czy nie. Ona zawsze jest połączona ze źródłem. Chyba że zatraciliśmy całkowicie oderwanie, czyli przeszliśmy na ciemną stronę. Wtedy jest zakończone. Ale normalnie, tak jak wszyscy, obojętnie kto, chyba mi się wydaje, że wszyscy, którzy mogą słuchać taki kanał jak mój, to mają połączenie ze źródłem. Dlaczego wyrzucam to połączenie ze źródłem? Gdyż nazwać się źródłem, obojętnie jak najczystszym, najstarszym, pradawnym, tych nazw może być mnóstwo, no jakaś inna istota się tak samo nazwie i się może podłączyć, która ma do tego odpowiednią technologię. I stwierdziłem, że to należy usunąć, bo to jest taka wtyczka, może być do manipulacji. Nie znaczy, że jest, ale może być. Dlatego zdecydowałem się na usunięcie tego, będzie nowa medytacja. I więcej Wam powiem, żeby, tak jak i każdą nawet tą moją medytację, można ją użyć na początku, żeby się po prostu nauczyć, a później i tak trzeba przystosować ją do siebie. Czyli więcej własnych słów. To ma być wasze. Ma być wasza decyzja, wasze czyny, wasze słowa, wasza energia. Można się posłużyć pomocą moją medytację na początek, ale później trzeba iść własną drogą. Tak jak zawsze wam mówię o tym, że Nie można się mnie kurczowo trzymać. Trzeba iść własną drogą, własnymi. Najważniejsze to, co ty czujesz, nie to, co ja powiem, czy co ja czuję. To, co ty czujesz, jest najważniejsze. Macie się kierować własnymi przeczuciami, własnymi metodami. Tak samo będzie nagranie na jak zastosować, jak wykorzystać medytację samemu do oczyszczenia się z różnych podczepów, traktatów i tak dalej. Dzisiaj jesteśmy tutaj, to jest tak jak tytuł Kim jestem? Jesteśmy przed domem mojej córki. Córka mnie poprosiła o wyczyszczenie tych schodów. Mam sprzęt, szczotka druciana, będę czyścił jej te schodki, wyczyszczę. No oczywiście zapytałem jej się, czy stać ją na tak drogiego pracownika. No uśmiechnęła się tylko i koniec. Także jak wiecie, no to jest prezent dla córki. <laughs> Tak jak każdy ojciec robi wszystko dla swoich dzieci. No i ja tak samo, no. Trzeba dziecku pomóc, ona zajęta, w tej chwili pracuje. Pracuje często online. No, pełni rolę coś takiego jakby kuratora sądowego, coś w tym rodzaju dla dzieci. Dobrze, wracamy do tematu. Kim jestem? Pierwsze pytanie, jeżeli mogę sobie zadać, kim jestem? No cóż, no można powiedzieć, że jestem na przykład człowiekiem. Jestem człowiekiem. Co o tym świadczy? No, mam to ciało ludzkie. No dobrze, no ale jak umieram, to ciało się rozpada. I dalej co pozostaje? Dusza. Czyli co? To nie jestem jednak człowiekiem. Bo to jest tylko czasowe. W tej chwili używam tego ciała, tego ubranka, tego fizycznego doświadczania. Tak to można określić. Przez to ciało, przez te molekuły mogę doświadczać tutaj na Ziemi ciężkiej energii. I odpowiednich emocji, uczuć, poczuć, które mogę tylko uzyskać dzięki temu ciału.
No to w takim wypadku, no jak umieram, to co, dalej już nie istnieje? Nie, jestem dalej duszą, czyli no nie jestem człowiekiem, nie jestem tym ciałem, bo to ciało się zmienia. 30 lat temu byłem inaczej, wyglądałem trochę, dużo młodziej, nie mówiąc już 60 lat temu, mam w tej chwili 65, to jako pięcioletni chłopczyk byłem taki kajtek, no nie jestem ten sam, czyli nie jestem, to ciało, ja nie jestem tym ciałem. No nazywam się Józef Dąbrowski. Czy ja jestem Józef Dąbrowski? No dobrze, no ale jak na przykład jestem w Anglii i będę chciał zmienić sobie na Joseph, bardziej zangielszczyć. I będę Joseph Dąbrowski, to już jest kompletnie inna energia. Joseph inaczej się pisze, inaczej się wymawia, już jest inaczej. No, czy jestem Polakiem? No, czy jestem Polakiem? No dobrze, ale jeżeli na przykład w tej chwili mieszkam w Anglii, na przykład decyduję się na, załóżmy, że zostanę obywatelem brytyjskim. I się ochrzczę nagle, że jestem Brytyjczykiem. Czyli co, już przestałem być Polakiem. Czyli mogę być tym, tym, przeskakiwać, tak? Jeżeli mogę zmieniać, kim chcę być, to znaczy, że nim nie jestem. To jest tylko od tego, jak zależy, jak się nazwę. No co sama nazwa Polak, Brytyjczyk, co ona znaczy? Lepszy, gorszy? Nie, to nic nie znaczy, kompletnie. Czyli znowu to też nie jest adekwatne do tego, kim ja jestem. No można jeszcze powiedzieć, że jestem obywatelem świata. Prawda? No dobrze, no jestem obywatelem świata, no ale załóżmy, że zostałem porwany na statek kosmiczny jakiejś innej cywilizacji, albo po prostu mnie zaproszono, albo zaproszono i wyraziłem zgodę, że chcę odwiedzić, zobaczyć, jak oni tam żyją i tam mi się spodobało. Wyglądają jak ludzie, lepiej tam się żyje i co zostaje? Już nie jestem obywatelem świata tego. Jestem w innym świecie. Czyli znowu to nie to. Czyli znowu to zależy, bo mogę się przemieścić i będę kimś innym. To znaczy znowu jest złe określenie, kim ja jestem. No dobrze, kim ja jestem? No, na przykład duszą. No dobrze, ale duszą? No określ siebie jako duszę.
Zobaczyć siebie. Po to, żeby zobaczyć siebie jako duszę, muszę wejść jeszcze na wyższy poziom. Ale normalnie, tak jak przeciętny człowiek, no nie może zobaczyć siebie jako duszę. Co może zobaczyć człowiek, który kim jest? Taki przeciętny, taki człowiek, który na przykład jest w drodze, dopiero się rozpoczyna, na drodze przebudzenia, zaczyna sobie medytować, zaczyna coś tam doświadczać i nie wie, kim jest. Kim on jest? Kobietą, mężczyzną, można powiedzieć, no jestem mężczyzną. No ale ja sobie mogę płeć zmienić teraz jeszcze. <laughs> Ostatnio jest takie modne. A tych płci się narobiło podobno z kilkadziesiąt już. W zależności co komu tam się zamarzy, to sobie może upłciowić albo płeć wymyślić. To też nie jest adekwatne, nie jest odpowiednikiem. Ale jak nie wiem, czy pamiętacie na pewno, jak ja mówiłem o świetle. Poczuć miłość, żeby zobaczyć świat. Jeżeli zaczynasz medytować, zaczynasz czuć tę miłość, zaczynasz widzieć to światło tutaj i to światło jest coraz większe i za tym światłem, jak zaczynasz to wchodzić, dopiero zaczynasz czuć. Wchodząc w to światło, zaczynasz czuć tę miłość. To jesteś ty, prawdziwe ty, prawdziwe ja. Właśnie to światło. Nic innego, tylko to światło. Możesz to nazwać duszą. Możesz to nazwać inaczej. Ale to, co możemy zobaczyć, bo prędzej czy później i tak zobaczysz. Nawet jak nie widzisz w tej chwili, to będziesz widział. To światło. Światło w tobie. Będziesz widział światło w innym człowieku. I to światło, kim jestem? Jestem światłem. W tej chwili tak postrzegam siebie i tak myślę, że na ten czas to ja jestem światłem. Co robię? Świecę. Niektórzy mogą powiedzieć, a bo robisz filmiki, to jesteś na tym. To są tylko etykietki. To są tylko etykietki.
To, że przesyłam wiedzę, znaczy udostępniam wiedzę ludziom, no to jest też tylko etykietka. Po prostu przepuszczam tą wiedzę, która jest we wszechświecie, bo to nie jest moje. Zaznaczam, to nie jest moja wiedza. Ta wiedza już była, jest i będzie. Ja tylko tyle, że ją zauważyłem. No, nic nie odkryłem. Tylko znalazłem ją. No cholera jasna, to wszystko jest i było. Mówią o tym różni, w różnych językach. Każdy mówi od siebie inaczej, przepuszcza przez swoje ja, przez swoją świadomość. Każdy mówi ciut, ciut inaczej, ale wszyscy mówią o tym samym. O tym, co i ja mówię. Można mówić to bardziej zrozumiale, mniej zrozumiale, a i tak na końcu trzeba to poczuć. Bez tego poczucia, bez tego światła nie da rady. Jeżeli nie będziesz czuł, to ta wiedza książkowa, czyli ta wiedza przekazywana, obojętnie jaką wiedzę będziesz słyszał, posiadał, jak tego nie poczujesz w końcu, to nie oznacza, że ty masz natychmiast to czuć, że ty musisz czuć. Nie, bo ty z początku nie będziesz czuł. Ale jeżeli chcesz poczuć, będziesz się starał wzbudzać czucie stąd, tym światłem poczuć. Będziesz starał się, nawet mówiąc do siebie, że jestem jednością z całym wszechświatem. Jestem światłem i jestem jednością z całym wszechświatem. Czuję. Starać się czuć. Będziesz to rozbudzał. Rozbudzał. Bo to, co zostało uśpione, to jest tylko uśpione. To każdy ma. Należy tylko rozbudzić. Dzisiaj jesteśmy tutaj przy takiej uliczce, ona się wydaje, nie powinna być ruchliwa, ale to samochody jeżdżą, ale ja myślę, że przy tym sprzęcie, który mam, to nawet jeżdżące samochody tak mocno nie przeszkadzają, bo nie zagłuszają mojego głosu. Prawda? Ten mikrofon jest ustawiony tak na kierunek. I to by było na tyle na razie. Chciałbym jeszcze usłyszeć, co wy sądzicie o tym, kim jesteś, żeby każdy sam sobie na pytanie zaczął szukać odpowiedzi, kim ja jestem. Ty właśnie ty. Proszę, każdy mówi o sobie, ja. Na przykład ja mówię, że kim ja jestem. Bo ja tutaj nie rozpatrzyłem wszystkich tych kwestii, kim ja mógłbym być, nie? Bo tam jest tego mnóstwo. Skończyłem, ja jestem na przykład weterynarz. Też się można do tej etykietki przyzwyczaić. Uzdrowiciel jeszcze można, wielu się przyzwyczaja do tego. Chociaż ja zawsze zaznaczam, że nie jestem żadnym uzdrowicielem.
Kim jestem? Zadawajcie sobie pytanie, kim ja jestem? Kim ja jestem? I szukajcie, kiedy na przykład może to, czy to jest prawda, że tym jesteś? Czy to się nie zmieni, gdy zmienią się na przykład okoliczności? Szukać należy, zadawać pytania, pytania, jeszcze raz pytania. Czyli rozmawiać sam ze sobą. Bo to, taka rozmowa sam ze sobą, poszukiwania takie, to wzbogaca nas. W końcu znajdujemy odpowiedź, że no dobrze, ja tym nie jestem. Ja tym nie jestem. Zacznij odkrywać, kim jesteś naprawdę. Ja na dzień dzisiejszy odkryłem, kim jestem. Na dzień dzisiejszy. Zobaczymy, co będzie jutro. Ale jutro nie będzie filmiku, <laughs> kim jestem. <laughs> Mam nadzieję. <laughs> Zachęcam Was do poszukiwania, kim jestem. Może zdejmę te okulary, bo tak naprawdę to mi te okulary w tej chwili są niepotrzebne. Jak jest dobre słońce, to ja i tak dobrze widzę. No tak, będę się brał teraz do roboty. To, co obiecałem mojej córce, czyszczenie tych schodów, przygotowanie do malowania. I tyle na dzisiaj. Prawdopodobnie następny filmik będzie już z Polski, no chyba że po drodze jeszcze coś zrobię. Albo tak jak mnie nachodzi często, że nagle przychodzi mi myśl o czymś i tak znienacka po prostu nagrywam. Kiedy będzie nagranie, nie wiem. Ten kanał jest tak prowadzony przeze mnie, że nagrywam wtedy, kiedy czuję, że trzeba nagrać temat, że jest taka potrzeba, kiedy czuję. Chociaż powinienem dla zwiększonej oglądalności i przywiązania swoich subskrybentów, powinienem nagrywać na przykład, że tego i tego dnia jest temat o tym mówię, o duchowości, następnie jest temat o czymś innym i żeby każdego dnia wszyscy wiedzieli, że o tej porze i tego dnia jest nowy film Józefa. No teoretycznie tak to wygląda. Tylko że tak praktycznie powiem wam, że to nie współgra ze mną.
To nie współgra z tym, na przykład na zamówienie, że tego i tego dnia przychodzi, mam coś nagrać na jakiś tam temat, to jest takie bardzo dla mnie sztuczne. Oczywiście ja mogę mówić na każdy temat, jak mam taką potrzebę, ale taką potrzebę, żeby wzbudzać w sobie, bo jest termin, dla mnie to jest sztuczne. Dla mnie sztuczne i to jest takie biznesowe. To jest wpadnięcie w ramy biznesu. A ten kanał nie jest zrobiony dla biznesu, chociaż była taka próba, ja tam wstawiłem, mam część na początku, jeszcze muszę usunąć te reklamy stamtąd, ale zrezygnowałem z tego i teraz puszczam wszystkie filmiki bez reklam, także bez reklam tych płatnych takich, na których ja bym miał zarabiać w cudzysłowie. Tylko żeby zarabiać, to trzeba naprawdę już mieć dużą oglądalność. Bo mnie jeszcze tej oglądalności aż tak dużej nie ma. A po drugie to trochę to jest chyba takie denerwujące dla oglądających. Dobrze, na razie trzymajcie się i do następnego usłyszenia i zobaczenia.